Siemano, jestem Metius PvP i to jest gra Counter Strike i to jest pierwszy odcinek i zaraz sobie zagramy na multiplayer. Znajdziemy jakiś super serwer. Deathmatch, Bot Survival, Team Deathmatch, tu, nie. Tu, Neon Arena. O, co ja zrobiłem? Dobrze. Gdzie to było? Ten deathmatch. Neon Arena. No. Ładowanie mapy Neon Arena. 16. Dobra, robię cięcie i widzimy się, jak już się włączy ta mapa. Dobra, już jestem, już się włączyła mapa i... O, jestem terrorystą, dobra. I spoko. Kurde, <laughs> trochę w to nie grałem, więc może mi trochę słabo iść. To jest ten deathmatch. Szybciej się chodzi z nożem. O, fuck. O, no ja, z dwóch stron. <clears throat> Dobra. O, widzę jeszcze. No dawaj. On tam... What? Nawet nie było widać, skąd strzela. Gdzieś sam zabiłem. Tam jest koleś. Ja! Na jednego hita? To realne w ogóle? No ja nie mogę, co za down. Dobra, już po nim. No i znowu zginąłem. Dobra, będę się ukrywać bardziej, bo tak jakoś za dużo razy ginę. O, widzę kolesia. Dobra, muszę to jakoś lepiej. No błagam was, nie teraz reloading. Dobra, zginął? Spoko. 28 HPK mam. O matko, nawalają. Skąd oni nawalają? Moje masło! <laughs> Masło moje!
Dobra. Się boję. Ło, to nie był dobry znak. PvP Kasper. No oni dłużej grają, mają lepsze spluwki w ogóle. Tylko nie wiem, które... Wkurzające, bo nie wiesz, skąd oni strzelają. Mogliby dać przeciwnika na mapie, a tak to nie widzę. Dobra. Idziemy na inny serwer. Live room. Dobra. Europe, Team Deathmatch. Lego Mine. Trenchware. Connecting, connecting, starting. Auto in. Jestem terrorystą, czyli zły. Dobra, 2 na 2 jest fair. O, on miał super spluwę. O, dobra, już mi lepiej idzie, bo tam za dużo. To jest za dużo. No, frajera. To mój? <laughs> Ale nawalanka. A nie, myślałem, że to wybuchnie. Wolno się z tym łazi. <gasps> Widzę przeciwnika. Dobra, tu pokazują na szczęście przeciwnika. Już deadly go, czy nie deadly? O, no chodź! O nie, nie idę tu. Bo tu nic nie widać. A, szlak, on ma snajperkę. Dobra, czyli wiem, gdzie go szukać. Szybko łasić, żeby nie trafił. O, ale go rozwaliłem. O, szlak. Zostawcie moje masło. Czyli moje flaki. Ciebie zawsze... What? Remis? Jeszcze gościu tu jest. Sam jestem? Czy ktoś mi pomoże? Dobra, nie mogę stać ani... A, szlak, nicem mnie zabił. O, hello. Tam jest ten koleś. A! Nie chcę na to wejść, nie można. O, jaka szkoda. No ile ich? Już jest więcej, nie. Ile jest graczy? Zaraz się zjawią. Tam są. Nie, on ze mną. To kto mnie nawala? O! O, yeah!
O, szlak! Nicem. Dobra, on jest przy tym. Spoko, wiem, gdzie szukać Nicema. Nie, go już tu nie ma. O matko. Ktoś ma tam dobrą spluwę? Nie, zniknęło. Gościu, nicem! Co za idiota, wkurzasz mnie nicem. Dobra, nicem jest tam. Ała, spadłem. No tak. O! Nie! Nawet go nie widziałem! Nie było go. What the fuck? Nicem! Nie, to był Semicz 580. Nie proszę. O kurde! Już z dwóch stron nawalałem, dopiero się zrespiłem. Mam 6 kili. Dobra, wolę jednak się ukrywać. Tak, zabiłem! Nie zabiłem Nicema! Ja chcę spluwę. Ach, mógłbym go nawalać. Dobra, Nicem jest tam. Czyli że muszę tam szybko dojść. No, kto z drugiej strony mnie nawala? Semit. 580. Tak, ale go pocisnąłem. Jest remis! Nie, z Semiczem. Dobra, no trudno. Co tu grać? Live room. No, trochę kasy nawet zarobiłem. Dobra, Europa. Klasyczny. Klasyczny RIP. To chyba będzie cmentarz. Trench Ward, SLU. Nie, to nawet niezłe. A, dobra, widzimy się za chwilę, jeszcze mapa załaduje. Dobra, wracam i teraz jest dużo lepsza mapka. Ja grałem na tej mapce i ona jest superowa. Chyba się ukryję na helikopterze. Po co ja skakałem? Dobra, idę w dół. Userwim się. Widziałem wroga, o ile się nie mylę. O! What? Ale mnie szybko dedł. <laughs> Ja tu najlepsza kryjówka.
Uuu. Widzimy się za chwilę, jak znowu będę żył i się skończy ta runda. Dobra, rozpoczę... What? No! Dobra, już. Aha, nie mogłem się przypomnieć, że to... Dobra, idziemy. Zgaduję, że gościu... Widziałem jego taktykę. Wejdę przez górę, przez dach. O.